I teraz przepiękny moonsault z miejsca. Akcja wysokiego dosyć ryzyka. Teraz wszedł na narożnik i wykonał ten sam, można powiedzieć, też taki moonsault. I teraz już podniósł szamana, po czym wykonał Irish Whip do swojego narożnika. I czyż tak, szykuje się jakaś akcja tag teamowa, drużynowa i widzimy Irish Whip, po czym podwójny arm drag, widać, że zrobili to z łatwością, po czym podwójne kopnięcie. Pedro kopnął w brzuch, a Matt w plecy szamana i teraz mamy już przypięcie w 1, 2 i jeszcze nie było trzech, widać, że Samoa Zulu widział to, że szaman da sobie radę i nie przerywał tego przypięcia i widzieliśmy teraz kopnięcie w brzuch, po czym błyskawiczny scoop slam na Macie Angelu i już zmiana z Samoa Zulu, który wchodzi ze świeżymi siłami do Matta Angela. Teraz widzimy, już chciał go podnieść ten przepięknie podciął go, wykorzystał tą sytuację, po czym wykonał Frog Splash. Taki też akcja wysokiego ryzyka, obydwaj zawodnicy, Matt Angel i Pedro, wykonują takie akcje, chcą pokazać, że oni są, można powiedzieć, takimi high flyerami. I teraz już Samoa Zulu kilka razy uderzył Matta Angela. Ten skontrował ostatnie uderzenie, po czym wykonał high kick, próba przypięcia jest 1-2 i Samoa Zulu jeszcze zdążył się podnieść.
Widzimy klasyczną walkę high flyerów z, można tak powiedzieć, czołgami, którzy ważą ponad 100 kg. Teraz widzieliśmy kopnięcie w wykonaniu Matta Angela, odbicie się od lin i bardzo ładny arm drag. Taki, można powiedzieć, połączony z hurricananą. Teraz widzimy, że Matt Angel chciał podnieść Samoa Zulu, jednak ten podrapał go po oczach, jego klasyczna akcja. Teraz widzieliśmy skontrowane kopnięcie od Samoa Zulu i Matt Angel wykonał swój super kick. Jego klasyczna akcja. Teraz widzimy próbę przypięcia, jest 1, 2, wracamy po przerwie.
The recognized symbol of excellence in sports entertainment.
Wróciliśmy po przerwie, widzimy, Matt Angel wykonał jakąś akcję wysokiego ryzyka na Samoa Zulu, bo widać, że obydwaj są za ringiem, po czym wykonał breakdance, taki można powiedzieć, wrócił na ring i już czeka na Samoa Zulu w ringu. Teraz widzimy, już wykonuje taki, można powiedzieć, Frankensteiner od razu z przypięciem. I czy to będzie to? Jak myślisz, Miczo?
Myślę, że to jeszcze nie będzie to, no właśnie. Samoa Zulu waży grubo ponad 100 kg, więc myślę, że nie podda się po zwykłym Frankensteinerze. Teraz widzieliśmy hurricanrany w wykonaniu Matta Angela i czyżby szykowała się jego akcja kończąca? Tak, mamy jego akcję kończącą, którą nazwał Fallen Angel, czyli upadły anioł. Teraz mamy próbę przypięcia i czy to będzie to? Mamy 1, 2 i tak, jest 3. I poznaliśmy pierwszych zwycięzców pierwszego pay-per-view WTF Begining. Są nimi Matt Angel i Clown Pedro. Jak gala potoczy się dalej? Tego dowiemy się niedługo.
Wow, Austin, była to przepiękna walka, ale kto to idzie?
Alo? Salut! Sunt eu, un haiduc și te rog, iubirea mea, primește fericirea.
Zamknąć się! Teraz mówi gwiazda. Wy wszyscy od samego początku mnie buczycie. Mam tego dosyć. Zamknąć się! Ostatnio nie szło mi najlepiej. Jeśli dziś przegram, odejdę. Zamknąć się! Wszystko będzie zależeć od tego, czy wasze tutejsze gwiazdy są w stanie mnie pokonać w gauntlet meczu. Zamknąć się! I tak was nie słucham.
No, teaser, widać, że pay-per-view Begining może być ostatnim pay-per-view Amola. Jak myślisz, czy po jego poprzednich występach ma on jakieś szanse w Gauntlet meczu?
No, po jego dokonaniach niestety nie ma moim zdaniem szans z trzema wrestlerami. Może da on sobie radę z jednym, może nawet z dwoma, ale po trzecim wymięknie.
I zaczynamy walkę na żądanie Amola. Amol kontra trzech tutejszych wrestlerów. Pierwszy z nich widzimy, to nazywa się Gregory. I teraz weszli w starcie, z którego wyszedł zwycięsko Amol i teraz rzucił go za uszy, można tak powiedzieć, taka nieczysta akcja. Po czym od razu przeszedł do próby przypięcia i było tylko jeden. No nie wierzę, że tak szybko by wygrał. Teraz widzimy bardzo ładny dropkick w wykonaniu Gregory'ego, po czym chciał podnieść rękę, żeby pokazać, że dominuje, jednak Amol to wykorzystał i wykonał mu dźwignię na rękę.
Więc tak, teraz widzimy już Amol wykonuje submission, taki można powiedzieć camel clutch na Gregory. I zobaczymy, czy Gregory się podda. Widzimy, Amol przez chwilę ciągnął go za głowę, to bardzo też niebezpieczna dosyć akcja submissionowa, ale Gregory dobrze się z tego wydostał, podniósł biodra, można powiedzieć, przewrócił się do tyłu razem z Amolem. I teraz są takie skutki. Chciał wejść na narożnik, jest to akcja wysokiego ryzyka. Amol to skontrował uderzeniem z podwójnego chopa, po czym wykonał taki jawbreaker z trzeciej liny. I teraz takie nieczyste zagranie, uderzył go z pięści w genitalia, po czym od razu przypiął Gregory'ego, niestety <laughs> jego nogi były na linach, sędzia to zauważył, przerwał liczenie.
Teraz widzieliśmy bardzo ładny już kolejny dropkick, można tak powiedzieć, w wykonaniu Gregory'ego, jednak tym razem próba przypięcia skończyła się tylko jednym. Amol też pewnie nie podda się w walce z takim młodzikiem, można tak powiedzieć. Teraz widzimy przedziwną akcję od Amola, takie obijanie Gregory'ego. I teraz Amol oczywiście pokazuje, że dominuje i znowu padnął na ziemię. Ja nie wiem, co on chce przez to pokazać, Tizek.
No, widzimy znowu nieczystą akcję wykonania Amola, znowu to takie jakby ściskanie genitali przeciwnika, co jest bardzo nieczystą i nieprzyjemną akcją zapewne. I tak mamy przypięcie z 1, 2 i 3. Widać, że Gregory był za słaby na Amola. I teraz wchodzi kolejny zawodnik, którego imienia niestety nie znamy. Wygląda on jak zwykły, można powiedzieć taki kolega z podwórka. I teraz Amol wykonał mu potężne uderzenie z otwartej dłoni, po czym od razu nieczysto go przypiął, jego nogi są na linię. Czyżby sędzia tego nie widział? Odliczył do 3, chyba sędzia nie zauważył tego, że nogi Amola były na linie. Teraz wszedł już trzeci zawodnik, widzimy, tym razem jest on czarny. I tak, Amol wykonał kilka uderzeń z tych podwójnych chopów właściwie, po czym wykonał kombinację takich potężnych chopów w brzuch tego zawodnika. Ten on na chwilę odzyskał kontrolę, już miała być jakaś akcja, niestety Amol go skontrował, przepięknie przeszedł za plecy, wykonał headbutt w szyję, tak można powiedzieć. I teraz podniósł ręce w znaku zwycięstwa. I teraz już splunął mu jakąś zieloną mazią w twarz i wykonuje to samo uderzenie, którym pokonał tamtego zawodnika, który był z klubu jakiegoś piłkarskiego PTC. Widzieliśmy na jego koszulce, więc tak, teraz już przypiął Amol tego naszego czarnego zawodnika z tego miasta, w którym odbywa się Begining.
Tym razem uderzenie Amola z otwartej dłoni nie było tak silne jak poprzednie i było tylko dwa. Teraz widzieliśmy headbutt w wykonaniu Amola i już jego klasyczną akcję cios w genitalia przeciwnika. Teraz widzimy, ten czarny zawodnik skontrował próbę chyba podniesienia go przez Amola, po czym Amol wykonał mu taką śrubę i zapiął submission na głowę. Czy nasz czarny zawodnik się podda? No nie wiem, w końcu dostał ten cios otwartej dłoni od Amola i na pewno jego głowa to czuje. Jednak widzimy, że teraz bardzo ładnie skontrował takimi uderzeniami z kolana i wykonał, można powiedzieć, neckbreaker, po czym taki leg drop. I co teraz będzie? Mamy Irish Whip prawie wyrzucający naszego czarnego zawodnika za ring i Amol <laughs> znowu padnął na ziemię. Tizek, co on chce przez to pokazać? Że umie zapanować nad atakiem epilepsji?
No, <laughs> myślę, Miczo, że właściwie nie wiem, nie mam pojęcia, nawet nie mogę się domyślić, o co mu chodzi. Może on zauważył jakieś pieniążki na podłodze albo coś takiego, jakieś centy albo coś takiego, przewrócił się, od razu chciał je podnieść, nie wiem. Ale tak jak widzieliśmy teraz, można powiedzieć, takie podcięcie z łokcia w kolano czarnego zawodnika. Teraz Amol już go podniósł. Przed tym oczywiście wykonał uderzenie w genitalia i teraz znowu znokautował go tym takim przysłowiowym liściem. I tak, mamy próbę przypięcia jest.
Tak, mamy jeden, jest dwa i tak, jest trzy. Czarny zawodnik Gregory i zawodnik z klubu piłkarskiego PTC przegrali z Amolem. Niestety nie zobaczymy jego odejścia.
Niestety bądź stety, Amol zostaje. Amol zostaje, Austin.
Tak, Steve, Amol zostaje, a i przy okazji twój kuzyn i tak się dobrze spisał.
Dzięki, Austin. A przed nami walka oczekiwana od dawna, mianowicie Fraglessowie kontra Capral i jego tajemniczy tag team partner.
Zobaczmy materiał.
Przed nami walka kwalifikacyjna do drugiej rundy finałów o pas WTF.